O kur... Nie miałem, no nie wiem! Tu przylazł, on jest odpalony na 100%. Patrzcie to. Zabiłem! Siemaneczko kochani, a z tej strony Krzysimir, a dzisiaj jest tak mocarny odcinek, że naprawdę w to nie wierzę. Jak chcecie dostać się do klanu, to zostawcie lajka, suba z dzwonem i napiszcie, w czym jesteście dobrzy, no i napiszcie swój nick w komentarzu. No i co? Dzisiaj z moim klanem Krzyś zdominowaliśmy na każdym sektorze strefę piaskową, najgroźniejszą strefę, oczywiście na całym box pvp. A co było dalej? Oglądajcie ten odcinek do końca. Ogólnie widzowie, witam w dzisiejszym odcinku. No a dzisiaj jest mocarny odcinek, bo jest 15:55, a już wam mówię, o co chodzi, widzę, bo za 5 minut zostanie otwarta no mocarna strefa, no na której będą mocarne hity i wiele więcej, o którym się zaraz przekonacie. No jak widzicie, strefa ruchomych piasków, no i pewnie tutaj będzie się dało coś skopywać itp. Tam będą jakieś trapy, więc będziemy sobie raczej grali z naszym klanem Krzyś tutaj, zaraz tam do nich wbijemy. No i będą bardzo pokorni. Jak wy chcecie, widzę, do klanu Krzyś, to strzel teraz łapkę, musisz mieć łapkę, bo to sprawdzam. Komentarz ze swoim nickiem tam, no i co tam lubisz robić na Minestarze, no i oczywiście suba z dzwonem. No i co widzę? Ja tam już widzę, do nich wbijam na kanał w ogóle. Dobra, no to my tutaj jesteśmy, jeszcze tam jest parę osób, tylko gdzieś są na razie na spawnie.
Kokosy, bo to magiczne drzewo.
No, mamy trzy najlepsze mieczyki na serwerze, tutaj Magic Streta, jakiś bambol, który może stąd wydupcać. <laughs> Ale przywitaj się z nami.
Witam was panowie, pokorne dzieciaki.
Przywitaj się.
Siema, siema.
Pokornie witam.
No, wszyscy...
Widzów.
Nie, naprawdę wy nie umiecie być pokorni.
Pozdrawiam kolegów.
Chodźcie. Ej, bo za minutę to jest, za minutę, za minutę.
Będę pokorny.
Teraz chyba.
Ej, widzowie, Diaksower odpalił właśnie strefę! Dobra, widzę, lecimy, zobaczymy, co się tu dzieje. Jakie hity! Jak w twoją babcię! O kurna!
Jakie
Ile?
Baby, don't hurt me!
hita!
Ej, pomocy, pomocy, pomocy!
O Jezu!
Co to jest?
Totemy na hita!
Ja pierdzielę!
Ej, dawajcie na dół, dawajcie na dół, dawajcie na dół.
Ej, pomocy, pomocy, pomocy! Ja kupuję łopatę, ja kupuję łopatę!
Zaróżę, zaróżę, zaróżę.
Ej, nie da się bić na dole, na dole się nie da bić.
Widzowie, są tutaj jakieś specjalne itemy, no i tutaj złociasta łopata, specjalna waluta jakaś, no i klucze do Starbucksa nawet można kupić, co jest zarąbiste. Dobra, widzę, patrzymy, co się od razu tutaj dzieje, no i lecimy tam na dół.
To się nie da bić w ogóle.
Nie da się tu bić, to się nie da bić, to się nie da bić.
Widzę, tutaj nie wiadomo, czemu nie da się bić, pewnie zaraz to odpalą, albo coś takiego, albo nie wiem, co tam się dzieje.
Dobra.
Chodźcie na górę, chodźcie! Ej, to się da skopywać!
No ja eksplifuję, ja eksplifuję, ja eksplifuję, eksplifuję
Na spawnie.
A jest PvP?
wszystkich.
Ej, pomocy, pomocy!
Gdzie teraz
Dobra, ja biję jakiegoś
Na dół, na dół, na dół, na dół.
Gdzie jesteś?
bitcoina, widzę, zobaczymy, czy uda się...
Na dół.
Totem! Nie da się tu bić, widzowie!
Ja bym na dół poszedł.
Ja to skopuję wszystko.
Dobra, widzę, tu jest chyba jakiś błąd i nie da się tutaj ludzi bić, to jest bardzo słabe, ale dobra, spróbujemy kogoś zaraz zabić.
Dobra, zabijemy jakiegoś syncypa.
4 serca na hita dostałem.
Totemy widzę są na hita, więc pewnie uda nam się go zabić.
Ej, plecy! OHR, Tajgo.
Totem!
Ej, plecy! OHR, Tajgo.
Zabić?
Zabiłem. Zabiłem.
Kogo zabijesz? Jaki miecz?
Jaki miecz?
Ej, siekiera jest!
Pokornie. Pokornie oddał.
Jaki miecz?
Siekiera jest do kupienia!
Dobra, widzę, zobaczymy, czy uda się zabić jakiegoś huge pendo.
U Neptuna, Neptun jest.
Zobaczymy, widzowie.
Ej!
Niestety widzę, oni tutaj spadają.
Ogórowi pada bania! Ogórowi pania bania.
Ginie magistry jak coś.
Lecę to.
Ja tutaj biję tego chłopa, to zabiłem! Kolejny miecz Feniksa, jakieś gówno, ale
Polizał.
Od razu
mamy killa. Elki na czacie, elki na czacie, piszcie, elki na czacie. A może tam na dole specjalnie się tak, wiesz. Ej, Kubuś jakiś ginie!
Nie, to było bez sensu.
Dobra, widzowie, ogólnie ja próbuję to skopać.
Ja zabiłem się.
Mi pisze, że tutaj to można tylko na spawnie znaleźć, więc tutaj idziemy zobaczyć.
Zrobię siekierę.
Ile kosztuje ta siekiera? O kurde.
16 grzybów.
I pokażę, widzę wam, jak będzie działała ta siekiera. No, kupujemy ją, no i zobaczymy, jak ona będzie działać. A ją, ej, teraz będzie siekierę można upgrade'ować, co jest?
No tak.
Dobra, widzę, to będą też jakby nowe poziomy siekierki.
Tak jak na anarchii motyki.
To będzie jakby nowy generator, więc to fajne. Dobra, widzowie, idziemy sobie tam na dół, no i zobaczymy, jak z tego dropi. No i co tutaj dropi? 32 odłamki meteorytu, o tak o. No kurde, to jest dobry drop, tylko trzeba pewnie sobie ulepszać te siekierki itp. Ja na razie widzę, nie chce mi się tego kopać i po prostu pójdziemy się mocno lać tutaj z naszą ekipką.
Potwierdzam.
Masz już.
Potwierdzam.
Ej, Grande Pele jest jak.
Ej, szkoda, tu jest tylko jedna warstwa tego piasku.
Ale wy coś gadajcie czasem do tego też. Do kamery.
Zabijam ziomka. No, dostałeś plecy.
Gdzie?
No na górze, w rogu.
Że oni wszyscy skaczą na dół.
Dawajcie, dobra.
O, tam się fajne zbier.
Ale dupna, musisz sobie pomóc trochę.
Powinny być też takie splify, gdzie się da bić, nie?
Na... LW.
Ej, bo Mixon, skopać cię?
Nie. Nie.
Zabiłem Bensina!
Nie.
Dionizosa!
Też takie splify, gdzie się da bić, nie?
Na... LW. Dzięki Zbyszko.
Ej, bo Mixon, skopać cię?
Nie. Nie.
Zabiłem Bensina! Dionizosa!
Ale łatwo.
Help me!
Ej, dawaj go, no.
Dobra, żyję. Tutaj jest jakiś Władek, spróbujemy więc go zabić. Zobaczymy tutaj, patrz, jaki mu damage dajemy, tylko kurde dostajemy plecy.
Ziomka zabijam.
Magistrę, uważaj!
No, widzę, widzę.
Dobra, widzę tutaj ziomka na drabince, spróbujemy go sobie zabić po prostu.
Za radę napisałem.
Albo... Dobra, widzę, mamy tutaj jakiegoś typka. Totem! Totem!
No, robisz to chyba, ale go.
Totem!
O.
Widzę, no niestety... To co? Działa PP na dole! Działa PP! Działa PP, widzę na dole! Totem!
O cholera. A to źle.
Widzowie, działa już tu PP! Co jest zarąbiste! Totem! Totem! Chłopaki!
Ej, trzeba się trzymać razem.
Już!
Panem, dawaj go we dwóch.
Ej, Grande Pele dera!
Biję go.
Zabiliście! Brawo, brawo, brawo! Chłopaki!
Ej, trzeba się trzymać razem.
Już!
Masz dawaj go we dwóch. Ej, masz pan.
Grande Pele da.
Zabiję moją śnieżną!
Biję go. Pele da, Pele da.
Pomagam ci.
Żyjecie?
Teraz przez niego.
A dwie Kubusia! Pada!
Ja prawie zginąłem.
Totem!
Pada Kubuś!
Widzę, co tutaj się dzieje dzisiaj!
Idę na zabijanie.
Jeszcze nikogo nie zabiłem, ale mój teammate tutaj, znaczy klan, dobrze sobie... Pomocy, pomocy! Pomocy! Please! Wychodzę, wychodzę! Wyjście, wyjście, wyjście!
Dosyć pada. Już idę.
Prezentacja, proszę!
Już, już, już. Dasz radę? Bijej, bijej!
Dobra, widzę, udało nam się przeżyć,
Dobra, odskoczę.
Zrobiłem. A dobra, to jakiś
ale kurde, co się tutaj dzieje? Chłopaki, jak oceniacie tą strefę? Po kolei.
Najlepsza.
Mega kozacka.
Ej, mam taktykę na
Ale trzeba masę przytrzymać.
Chodźcie, no chodźcie,
bezpiecznie.
Dobra, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół, na dół.
bo tu są za mocne hity. Dobra, widzę, jest tutaj jakiś bitcoin.
Ten typ mają.
Ja tutaj ludzi podkopuję na dół. Widzę, mamy jakiegoś bitcoina, spróbuję go, widzę, zabić, zobaczymy, czy się uda.
Zabiłem.
Totem! Totem, on, widzę, dostał. Tutaj tyle ludzi pada, że tutaj tyle itemów leży, że ja nie wiem, co się dzieje. Ej, Q-Zaur!
Jakiś szeroki miecz.
Chodźcie na dół, Kazur mnie bije. Na dół, na dół wszyscy.
Naćpany Maciej! Dobra, widzowie! Spróbujemy go, widzę, zabić, zobaczymy, czy się uda. Wyjście, wyjście, wyjście! Totem! Podkopujcie, podkopujcie!
Nie wpadł. No nie go.
Zobaczymy, widzę, czy uda się go zabić.
Ale już nie, już go nie widzę.
Tutaj Kubuś jest. Ej, pomocy, pomocy! Oj, padłem, padłem, padłem. Dobra, widzę, tutaj jest jakiś Dawid, spróbujemy go zabić. Totem! Tutaj nie uda się go raczej, bus ucieka, ale ten typek! Totem! Dobra, tutaj już nie ma sensu co biec.
Podkopuj go.
Dobra, widzowie, mamy tutaj jakiegoś frelika, spróbuję go zabić. Ej, stójcie tam na wyjściu, stójcie na wyjściu. Dobra, widzę, spróbujemy go zabić. Mikson, co ty robisz?
To chyba. No podkopuję go.
Podkop, podkop, proszę cię. Ktoś wpadł, ktoś wpadł, zobaczymy, widzowie. Nie bij go UHR, bo mi stakujesz.
Jest kolejny.
Totem! Zabiłem! Feniks na razie, plus 40 rankingu. Dobra?
Dawaj go, Krzysiu, dawaj go. Dawaj go, Krzysiu.
Totem!
Pomocy!
Ej, debilik tu jest, debilik, debilika!
Ginę! Ginę!
Gdzie? Maciek, dawaj, proszę, przeżyj, nie umrę.
Bijej ich, bijej ich! Uciekłeś, uciekłeś!
Pan.
Zabijam jakiegoś typa!
Ej, no.
Ginę, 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 ginę! Żyję. Ej, Dawid!
Wracam do niego.
Nie go przytować, sprytuję.
Dobra, widzę, mam tu jakiegoś K2 Mari, totem, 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 on jest tam chyba na jakimś skrypcie na autototem. Zabiłem! Dobra, widzę, nie podniosłem z niego nic.
Brawo, Krzysiu.
Ktoś ukradł itemy.
Tego, tego se zabij!
Widzowie, kolejny, kolejny. On miał, widzę, itemy mega dobre, 5 siódemki miał. Spróbujemy go, widzę, zabić.
Podkopcie, podkopcie go!
Brawo, Mixon, brawo!
Wleciał, wleciał, wleciał!
Dawaj, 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 kolejny. Halo.
Widzę jakiś oddech. Ej, pomocy na górze, pomocy na górze, pomocy!
Brawo.
Mixon!
Mamy
Dobrze, dobrze, dobrze!
Zabiłeś, nice.
Daj mi go bić! Bij tego drugiego! Dajcie mi go bić! Totem! Totem, widzowie! Zobaczymy, czy uda się go zabić! Totem! Podkop, podkop! Mixon, kop, kop!
O góra, o góra!
Mixon, kop, ja będę bił! Mixon, kop! Totem, totem! Widzowie, czy uda się go zabić?
O, sorry.
Nie, nie, już chyba się nie uda, widzowie.
Podkopujmy ludzi, podkopujmy ludzi. Podkopujcie, podkopujcie. Ej, te podkopujcie, podkopujcie, to wejście podkopujcie, wejście podkopujcie.
Widzowie, mamy typa, mamy typa!
Nie, Bitcoina nie, Bitcoina nie, Bitcoina nie bijcie.
Pada Bitcoin.
Bitcoin. Ej, widzę, ten Dawid zginie, zobaczymy, czy uda się go zabić!
Poskopu!
Totem dostał, ale chyba tam jednak wyrobi.
No i tak, przejęliśmy to.
Jeszcze, jak...
Dobra, widzę, najlepszy klan Krzyś właśnie tutaj dominuje. Dobra, jakiś David, ty!
Widzę, siedzi.
Knokajcie, knokajcie, knokaj! Knokaj, knokaj, proszę! Widzowie!
No
Ej, knokałem!
Ej, skopujcie to na początek.
Ej, siedzi, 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 siedzi.
Ej, ktoś na górze knoka, ktoś na górze knoka!
Mamy.
Ej, nie bij, nie bij, nie bij, knokaj go, nie bij go, knokaj go, ja mam dobry miecz. Dajcie mi go zabić. Na górę, na górę wyjście, wyjściem. Dobra, to widzowie, spróbujemy go zabić, totem!
Ja jestem na górę.
Mixon, Mixon, totem, totem, co się dzieje?
Ja mam go na dół, to mam na dół, to
Jakie hity bangladeskie? Co tu się dzieje? Daj mi go zabić już. Co jest grane, widzowie? Nie podkopuj, nie podkopuj, ja już go zabiję. Brawo! To...
Nice.
Dobra, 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 widzę, Magik go zabił, czyli osoba tutaj od nas.
Zabiłem, sorry.
Umiera. Chodźcie tu, pomóżcie.
Ale miecz oddało mu miecz.
Oddał mu miecz, dobra, trudno.
Mateusz, Mateusz.
Typy na dole.
Totem!
Mam typa.
On ma tą siekierkę! On ma dobre itemy!
Biję jednego!
Totem!
Krzysiek mnie bije!
Jakiś Madryt.
Krzysiek!
Zabijam.
Zaprzestań!
Ej, siedzi, siedzi, siedzi. Madryt jakiś.
O, otwórz, otwórz mu!
Totem!
Nie naćpany!
Totem! Totem!
Z klikiem.
Popek Monster.
Knokaj go, knokaj go, proszę!
Popek Monster jakiś jaka.
Zabiłeś!
Zabiję!
Masz
Co miał?
Czy Madryta, Madryta.
Maciej, masz Monster. Popek Monster jakiś jaka.
Zabiję!
Ej,
Masz go Maciej.
Ci robię, spokojnie.
Ej, strefa ogór, widzowie! Strefa ogór jakiś, spróbujemy go zabić! Totem! Pilnujcie, dajcie mi go zabić, please!
Ej, goni mnie Barty.
Ała, ja padam, padam, pomóżcie, pomóżcie, padłem.
Pomagam.
Dobra, widzę, Madrid tutaj wpadł, zobaczymy, czy uda nam się go zabić.
siedzi.
Totem! Zobaczymy, widzowie! Totem, totem! Totemy się sypią jak na grzybach jakieś grzyby.
Ej, pomocy, pomocy, ja padam!
Nie padasz, dłużej, dłużej.
Widzę, on ginie, on ginie, on ginie!
Ej, Madryt, Madryt. Poleciał w dół, w dół, w dół, Madryt na dole.
Dobra, ej, góra, góra, ktoś, góra!
Devi, Devi!
Góra.
Bij go, Krzysiu.
On sobie totemy dobrał chyba w biegu.
On nie ma totemu.
Daj mi go zabić! Mixon, daj mi go! Dobra, widzę, Mixon nam zabrał killa. Ej, ej!
Dobra, dobra.
Oddaj, misiu!
Chcesz to, chcesz to?
A ja go zabiję. Ej, daj mi, daj mi! Totem, widzowie! Dobra, widzę, zobaczymy, czy uda nam się go zabić. Ucieka na razie do wyjścia.
Ale...
Dobra, ja tutaj będę, widzę, czekał. Zobaczymy.
Wiem.
Dobrze.
Zabijesz go?
No.
Dobra. Ej, dobra, daj mi go bić.
Ej, Neledi.
Dajcie mi go bić.
Neledi.
Halo, widzowie, zabijamy stypa, zobaczymy, czy się uda. Totem, totem, wpadł znowu.
Weźcie tego, no.
Widzę, zobaczymy. Totem, totem, zabiłem, widzę, miecz Withera jakiś słaby, ale mam plus 20 rankingu kolejne. Dobra, widzę, zabijamy jakiegoś chłopa, totem.
Lecę, lecę, lecę.
Ej, podkopcie, podkopcie.
Zjadłem. Nie, no nie.
Knokaj. Widzę, zabijamy jakiegoś chłopa, zobaczymy, czy się uda. Nie, on tutaj na tym się nie uda. Widzę, my wszyscy lecimy teraz na inny sektor, na H1, gdzie jest najwięcej osób, aby jeszcze bardziej zdominować. No i zobaczymy, czy nam się to uda. Dobra, widzę, jest tutaj jakiś diablik i tutaj wiele ciekawych osób.
Ja zrobiłem.
Ej, Fafik, pomocy.
Dobra, widzę, my zmieniliśmy H i jest tutaj...
No dobra, dobra.
Ej, Grigo Drigul! Ej, pilnuj, pilnuj, ja go będę bił! Totem!
Nice.
Pilnuj, pilnuj tam! Nie bij go, Mikso, Mikso, nie bij! Ja mu daję takie bomby! Totem!
Ej, ziomek bez butów, ziomek.
Totem! Zabiłem! Miecz Robina, widzowie! Eleczka na czacie!
Dobrze.
Ej, pilnuj na górze. Dobra, widzę, spróbujemy go zabić, zobaczymy, czy się uda. Totem! Totem! O nie, się zresetowało!
Ej, bo to nie bije.
Totem, totem, zabiłem!
Nice, zabiję.
Mieczyk Withera, dobra. Elegancko, plus 20 rankingu. Dobra, widzę, my wyczyściliśmy całą tą strefę na H1, jesteśmy aż tacy potężni z klanem Krzyś, więc po prostu idziemy na kolejny sektor. Widzę, my już jesteśmy na H3, czyli na nowym sektorze tutaj do zdominowania.
Ej, ginę.
Jest tutaj nowe, ciekawe osoby do zabicia. Tutaj jakiś Vexi. Na dół, na dół, na dół, knokam cię, Mixon.
Panowie, bo Nice.
Jak się wywala?
Wypalam.
Ty, totem. Widzę, zobaczymy, czy uda się go zabić.
Dawaj, bijcie. Bij, Krzysiu.
Nie bij go. Zabiłem!
Nice.
Miałem mieczyk Withera, ale dobra, widzę, liczy się ranking.
Nice. Brawo, Krzysiu.
Mamy już, zaraz wbijamy, widzę, to pensję klanową pierwszą, więc mega dominacja. Widzowie, no i ja się widzę z wami żegnam. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Strzelcie suba z dzwonem, łapę w górę. Najmocniejszy klan Krzyś się z wami żegna. No i co? Elo!
Hejter!
Diamonds on me dancing, where's the dance floor? Walk down on the op and let that thing go. Came on my back and I did a late show. Yo, this that murder music. I let that chopper sing and they listen to it. My bitch, she like to get high, yeah, we getting booted. I pop a Percocet, my drink, yeah, now it's I'm a superstar, yeah, I live my life like a movie. I drive for a car for a bad bitch, yeah, I get to it. I buy bitch a brand new bag, yeah, when I get bored. And that little bitch keep calling me dad, cause he can't afford it. I swear I could've been a dad, but I made that bitch abort it. That was back when I was down bad, now the young nigga worth a fortune. Hell no, you can't be my BM, that just like extortion. Hell no, little bitch can't put me on no child support. Make a bitch take plan B before I let the bitch take me to court. Yeah, we getting too much cash, little bitch, but you know young nigga want more. Damn, this free cold water wet, I think I need a new surfboard. Yeah, I keep it 100,000, yeah, nigga, I ain't telling stories. Yeah, I spend a couple thousand every time I walk up in that store. Yeah, I might blow a couple thousand on that bitch cause she a pretty.